Księga Wyjścia, rozdział szósty. Pan odpowiedział Mojżeszowi: zaraz zobaczysz, co uczynię z faraonem. Moja moc sprawi, że was wypuści, a nawet wypędzi ze swojego kraju. Bóg przemówił do Mojżesza: ja jestem Panem. Ja ukazałem się Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi jako Bóg Wszechmocny, ale mojego imienia, Pan, nie dałem im poznać. Zawarłem też z nimi przymierze, obiecując im ziemię Kanaan, kraj, w którym zamieszkiwali podczas swoich wędrówek. Usłyszałem również lament Izraelitów, zmuszanych do pracy przez Egipcjan, i wspomniałem na moje przymierze. Dlatego ogłoś Izraelitom: ja jestem Panem, uwolnię was od jarzma egipskiego i wybawię was z niewoli. Wyzwolę was wzniesionym ramieniem, nie szczędząc surowych wyroków. Uczynię was moim ludem i stanę się dla was Bogiem. Wówczas utwierdzicie się w przekonaniu, że to właśnie ja, Pan, jestem waszym Bogiem, tym, który wyprowadza zaś, który wyprowadza was z niewoli egipskiej. Następnie wprowadzę was do ziemi, którą przysiągłem dać Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi. Ja, Pan, dam wam ją na własność. Mojżesz przekazał te słowa Izraelitom, lecz nie usłuchali go z powodu zniecierpliwienia i utrudzenia. Pan powiedział do Mojżesza: idź, przemów do faraona, króla Egiptu, żeby wypuścił Izraelitów ze swojego kraju. Mojżesz odparł, odparł Panu: skoro Izraelici mnie nie usłuchali, to faraon mnie posłucha? Nie mam przecież wprawy w mówieniu. Wtedy Pan przemówił do Mojżesza i Aarona i wydał im polecenia dotyczące Izraelitów i faraona, króla Egiptu, aby ten pozwolił wyjść Izraelitom z ziemi egipskiej. Oto naczelnicy poszczególnych rodów. Synowie Rubena, pierworodnowe, Pierworodnego Izraela, Henoch, Palu, Hesron i Karmi. To są rodziny Rube, Rubena. Synowie Symeona: Jemuel, Jamin, Ohad, Jakin, Sochar i Szaul, syn Kana- Kananejki. To są rodziny Symeona. Oto imiona synów Lewiego według ich pokoleń: Gerszon, Kehat i Merari. Lewi żył sto trzydzieści siedem lat. Synowie Gerszona: Libni i Shimi. Synowie Kehata: Amram, Isar, Hebron i Uzjel. Kehat żył sto trzydzieści trzy lata. Synowie Merari, Merariego: Machli i Mushi. To są rodziny Lewiego według ich pokoleń. Amram ożenił się ze swoją ciotką Jokebed, a ona urodziła mu Aarona i Mojżesza. Amram żył sto trzydzieści siedem lat. Synowie Ishara: Korach, Nefeg i Zichri. Synowie Uzziela: Miszael, Elsafan i Sitri. Aaron ożenił się z Elżbieta, z Elżbietą, córką Aminadaba, a siostrą Nachszona. Ona urodziła mu Nadaba, Abihu, Eleazara i Itamara. Synowie Koracha: Asir, Elkana i Abiasaf. To są rodziny Korachitów. Eleazar, Eleazar, syn Aarona, ożenił się z jedną z córek Putiela. Ona urodziła mu Pinchasa. To są naczelnicy domów Lewiego, według ich rodzin. Stąd wywodzą się Aaron i Mojżesz, do których Pan powiedział: wyprowadźcie Izraelitów z Egiptu w szyku bojowym. Właśnie Mojżesz i Aaron przekonywał faraona, króla Egiptu, by pozwolił, by pozwolił Izraelitom opuścić Egipt. Pan rozmawiał z Mojżeszem w ziemi egipskiej i powiedział do niego: Ja jestem Panem. Przekaż faraonowi, królowi Egiptu, to wszystko, co ci powiem. Mojżesz odparł Panu: Jestem przecież niewprawny w mowie. Jakże więc faraon miałby mnie słuchać?